Smutne wieści o Irenie Santor. Już nic nie będzie takie samo, fanom pękły serca. Irena Santor, 89 litrów, pojawiła się ostatnio na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki Karpatia jako gość honorowy. Wokalistka, mimo poważnego wieku, wciąż wygląda fenomenalnie. Gracja i elegancja towarzyszą jej zresztą od lat. Niestety, nie wszystko jest tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać. Irena Santor w rozmowie z Super Expressem wyznała bowiem coś, co roztrzaskuje serca jej fanów. Jakoś to do nas nie dociera. Irena Santor to ikoniczna postać polskiego show biznesu, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Od lat na scenie, budząca zachwyty wszędzie tam, gdzie się pojawi. Elegancka, kulturalna i piekielnie uzdolniona, to słowa, które opisują zaledwie fragment tego, jaka jest Irena Santor. 89-letnia dziś wokalistka dokonała w swoim życiu wiele, a ostatnio na nowo wzbudziła emocje fanów, pojawiając się na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki Karpatia. Wszyscy zastanawiali się, czyżby miała zaśpiewać? Czy to powrót na scenę? Niestety, smutne wieści są takie, że była jedynie, albo aż, gościem honorowym wydarzenia. Po tym, co Irena Santor wyznała w Super Expressie, nic nie będzie takie samo. Fanom pękły serca i póki co nic nie zapowiada tego, że zostaną sklejone na nowo w całość. Smutne wieści o Irenie Santor. Już nic nie będzie takie samo, fanom pękły serca. Irena Santor, rozmawiając z Super Expressem, wspominała swoją karierę. Powiedziała też, jaką decyzję podjęła około 2 lat temu. 89-letnia artystka stwierdziła, ku niezadowoleniu fanów, że wycofuje się z zawodu. Nie tęskni za estradą, woli podziwiać innych artystów. Mam się świetnie, na zdrowie nie narzekam, ale na występy, koncerty z pełnym repertuarem nie mam już tyle siły. Ja już swoje wyśpiewałam. Teraz chcę usłyszeć, jak moje piosenki śpiewa młode pokolenie, a także interesuję się tym, co współczesne pokolenie ma w ogóle do zaproponowania w sztuce estradowej, powiedziała Irena Santor w rozmowie z Super Expressem. To smutne wieści dla jej wielbicieli, ale zapewne nie dla niej samej, skoro czuje się świetnie, to to jest najważniejsze. A nam pozostaje tęsknota za jej fenomenalnymi występami. Fani przesyłają najlepsze życzenia dla swojej idolki.